Nowa informacja. Nie żyje Sławomir Wałęsa, syn Lecha Wałęsy, ustalił Super Express. Mężczyzna miał 53 lata. Ciało zostało odnalezione przez służby w jego mieszkaniu w środę 30 kwietnia. Wcześniej policję alarmowali zaniepokojeni sąsiedzi, którzy nie widzieli go od dłuższego czasu. Mężczyzna mieszkał na co dzień w Toruniu, w kawalerce na osiedlu Rubinkowo. To tam właśnie znaleziono jego ciało. Informację o śmierci Sławomira Wałęsy potwierdziła już policja. Policjanci wraz ze strażakami na prośbę sąsiadów weszli do mieszkania przy ulicy Dziewulskiego w Toruniu, gdzie ujawnili zwłoki 52-letniego mężczyzny. Nie nosił ono śladów działania osób trzecich, powiedział w rozmowie z Super Expressem aspirant Dominika Bocian, rzeczniczka toruńskiej policji. To na razie wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.